Światło jest fragmentem szerszego zjawiska fizycznego zwanego promieniowaniem elektromagnetycznym. Dzięki receptorom znajdującym się w siatkówce ludzkiego oka dostrzegamy fale elektromagnetyczne z zakresu od czterech dziesiątych do siedmiu dziesiątych mikrometra. Różne długości fali y, promieniowania świetlnego wywołują wrażenie różnych barw. Światło białe, jakie postrzegamy, może składać się z wielu kolorów lub tylko z kilku z nich.
Używając pokazanego zestawu optycznego złożonego z lupki filatelistycznej, szczeliny oraz pryzmatu, udało nam się uzyskać widma różnych źródeł światła. Wykorzystaliśmy także soczewkę skupiającą światło ze źródeł na szczelinie w celu polepszenia efektu. Widoczna na zdjęciu dioda L E D elektroluminescencyjna emituje światło białe ciepłe. Teraz zaprezentujemy efekt rozszczepienia tego światła przez pokazany wcześniej zestaw. Jak widać, ta dioda L E D emituje światło o prawie pełnym spektrum. Zakres kolorów żółtego i niebieskiego jest niepełny. Ukazana na zdjęciu latarka diodowa świeci światłem białym zimnym. W tym widmie widoczna jest przerwa między kolorem zielonym oraz fioletowym, a także mniejsza ilość koloru czerwonego. Teraz pokażemy widmo uzyskane przez rozszczepienie światła z trójbarwnej diody R G B. W tym widmie widoczne są wyraźne przerwy między trzema kolorami: czerwonym, zielonym i niebieskim. Aby pokazać, jak ważną rolę odgrywa szczelina, rozszczepiliśmy światło używając nowego zestawu zawierającego szczelinę, nacięcie folii aluminiowej, pryzmat oraz soczewkę skupiającą.
Widoczne na zdjęciu trzy barwy, czerwona, zielona i niebieska, używane są do otrzymywania całej gamy kolorów. Jest to system addytywny stosowany dla źródeł świecących własnym światłem. Jak widać na dużym powiększeniu wyświetlacza monitora, kolor biały powstaje po zaświeceniu pikseli zielonego, czerwonego i niebieskiego. Kolor żółty powstaje przez wygaszenie piksela niebieskiego. Purpurowy to piksele czerwony i niebieski, a cyjanowy jest połączeniem zielonego i niebieskiego.
Dla uzyskania palety barw w przypadku światła odbitego wykorzystuje się tak zwany system subtraktywny C M Y K. Polega on na wykorzystaniu barw dopełniających systemu R G B: cyjanowej, purpurowej i żółtej. Skrót nazwy pochodzi właśnie od tych barw: cyan, magenta, yellow, black. Tutaj, odwrotnie niż w systemie R G B, biały oznacza brak barw, a czarny powstaje w wyniku zmieszania trzech barw. Na powiększeniu okładki zeszytu widać, że barwy są uzyskane tylko z punktów o kolorach cyan, magenta i yellow. Na filmie pokazaliśmy też mieszanie farb witrażowych, niebieskiej i żółtej. W miejscu zmieszania powstaje wrażenie koloru zielonego.
Wszelkie informacje o kolorach są rejestrowane przez elementy ludzkiego oka zwane czopkami. Możemy je podzielić na takie, które reagują na kolory czerwony, zielony lub niebieski. Jednak sam proces wrażenia barw jest dużo bardziej złożony i zależny od ludzkiego mózgu. Dzięki temu możemy widzieć kolory czyste, takie jak żółty płomień palnika gazowego podczas spalania sodu, lub jedynie mieszaniny kolorów, na przykład czerwonego i zielonego w pikselach monitorów L C D.